Miejsce, w którym powstają najpiękniejsze świece w regionie, stało się domem dla lokalnych artystów. Warto tam zajrzeć i przekonać się na własne oczy.
Pragniemy stworzyć w naszym mieście miejsce, w którym osoby ceniące rękodzieło znajdą coś ciekawego i oryginalnego dla siebie. Stworzyliśmy przy ulicy Katarzyny osiemnaście pracownię świec i cieszymy się z tego bardzo, że mieszkańcy Działdowa, jak również turyści, którzy Działdowo odwiedzają, coraz chętniej naszą pracownię odwiedzają. Nasze świece cieszą się coraz większym uznaniem, a to głównie dlatego, że do każdej świecy wykonanej przez nas dodajemy spore zaangażowanie i dużo pasji. Chcemy w tym miejscu stworzyć niepowtarzalny klimat i dlatego pojawiają się prace innych artystów. W tym momencie nasze, naszą pracownię ozdabiają obrazy pani Anity Zawadzkiej.
Pracownia świec artystycznych przy ulicy Katarzyny osiemnaście w Działdowie to obowiązkowy przystanek dla ludzi wrażliwych na piękno i ceniących rękodzieło w wyjątkowym wydaniu.